Jest trzydziesiąte po prawej.
I P sześć.
P cztery.
Kurwa. Kuba. Nie, kurwa jucha.
<laughs> P siedem.
No, wiedziałem, że mnie przeskoczysz. Który jestem?
A ja w ogóle po ślimaku straciłem jedną dziesiątą.
Dobra, jak... Jak Sowa mnie prześcignie z killerem, czy z kimś tam. O.
No ja kurwa Petel, ja tak samo nie mogłem przeskoczyć.
Ej, no bo karę dostaniemy.
Ja na medach startuję.
A ty
Nie wiem, czy ty
Yy, mam
jesteś dziewiąty,
rozjawisz.
pytanie, zobacz, co jest z Mercedesem za mną.
to jeszcze nie wiem.
Ja jestem.
A Mercedes za tobą?
No to czemu we mnie wjechałeś?
Bo ty jechałeś sto na godzinę.
Koniec już.
Koniec już.
Koniec.
No to zajebiście, pewnie nawet nie zdążę wystartować w wyścigu, nie?
Koniec kwadzi. Dwunasty jesteś.
Kurwa, marzenie.
Szósty.
Ja zrobiłem P osiem jakoś.
Aha!
<laughs>
Jedenasty. Zablokowanie. Czajcie to? No, nawet muchy w kiblu nie ubiłbym. Zmiana gospodarza, czyli wychodzimy, wychodzimy.
O, zmiana gospodarza. O! O!
Restart.
O!
O, ładuję, ładuję.
A, dobra,
Restart.
A M G puścił sesję.
wychodzenie.
Restart, bo M G jest hostem.
No.
Ja idę do takiego na przykład Vettela albo <laughs> świetnego Bubika.
Dobra.
Restarcik. Alt F cztery potencjał.
Czekaj.
Restart jest?
Dobra, skupmy się na reszcie wyścigu.
W McLarenie głównie w oknie. Kurwa, co ten lordzik odpierdala.
Raz, dwa, trzy,
Ale się podbijałem od ciebie, sorry cieciel.
Wow, start!
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Z dwunastego na siódmy! Z dwunastego na siódmy, ja pierdolę.
Z siódmego na czwarty.
Zgadnijcie, co mi się stało, kurwa mać.
Cicho, Vettel.
Tam popchnął, kurwa, przecież nie pier...
A cztery.
Ej.
Zrobiłem. <laughs>
Czemu mi ten kurwa
O, stykają się.
Co ty odpierdalasz?
Kto się we mnie tepna?
Ja. No Peter, kurwa, ja pierdolę.
No, co zrobił?
Ja... Mnie nie ma sesji, wiesz? Mi grę wywaliło.
Co to kurwa jest?
P trzy?
Mi grę wywaliło, rozumiesz?
U mnie jest wszędzie żółta flaga.
Czemu oni kurwa stoją?
U mnie też jest wszędzie żółta flaga, ale wyrąbane.
Mi grę wywaliło.
Ej, no mam oddać pozycję.
Mi grę wyjebało.
No ja pierdolę.
Co tu się dzieje?
Nie wiem. Wiem jedynie, że mi grę wyjebało w kosmos.
O, ktoś tabliczkę rozwalił. PogChamp.
Kurwa pięciu do boksu zjechało już.
E, dobra.
No ja też zjechałem, bo z chłopie.
E, dobra, dobra. E, ja piszę po, po tym wyścigu, piszę do Codemasters maila z wiadomością, żeby naprawili tą zjebaną grę.
N M X ma już dziesięć sekund.
Dziękuję.
Ale na przykład patrz, Peter mi w ogóle gry nie wypierdala, a ciebie co kurwa trzy minuty.
O, ty dopiero teraz wypierdoliło. Ja piszę maila potem do tych kurw jebanej z Anglii.
To jest wina neta, nie... Nie ty.
Nie neta! Mi, mi wyskoczył raport, że mi grę wysrało.
A ty jego czterech tam.
Jestem pięć... Dlaczego jestem dublowany? Niech ktoś mnie wytłumaczy. No. Na ile te boty oni ustawili, że...
osiemdziesiąt na jednym zakręcie. Jakiś błąd chłop popełnił. I znowu zyskuje.
To musimy jakiegoś teamworka, Kuba, wiesz, zrobić, bo żebyś go tam przytrzymał, jak dojedzie. Ja go próbuję teraz podgonić, no ale kurde, ucieka mi skurczysyn.
Na którym zjeżdżasz w ogóle?
Słucham?
Którym zjeżdżasz?
Nie wiem, jeszcze zobaczę. Jeszcze nawet nie wiem, czy trochę nie przeciągnąć i, dojecha- i, po- i na medy pojechać. Bo mam dopiero trzydzieści siedem procent zużycia na dziesiątym.
Sowa duchu, to zajebiście.
To na medy se pojadę.
Ja też mam trzydzieści siedem.
WeBbster tam walczy, widzę na mapie.
Ja mam czterdzieści. Ja żem przeszarżował na początku, to tyle pozycji względem.
A pytanie, kto jest pierwszy w tym wyścigu? Bo ja nie wiem.
Sior.
Ej, gościu się rozwala o ścianę.
Kurde, polonesik. V S C szybko.
Nagrałem to. Specjalnie się o ścianę rozwala.
Dlaczego zgłaszasz?
Mam pytanie, softy wystarczą? Szybko.
Softy nie.
Co ty?
Wystarczą, wystarczą.
A które macie?
No. Będzie na ostatnich dwóch kółkach przy, trochę przypał, ale według mnie wystarczą.
Za- założyłem hardy.
Czekaj, czekaj, które okrążenie macie?
siedemnaste.
siedemnaście.
A, to jesteś...
A ty, Vettel, jakie masz?
szesnaste.
Ty jesteś do tyłu.
Mam.
Konrad ma...
Ktoś jest w stanie dogonić Dunsiora?
Nie, nie ma, nie ma.
siedemnaście gdzieś koło tego. Znaczy Dunsior za chwilę będzie za mną, to mogę mu poprzeszkadzać.
Aha, Jeff mi zakazał zjechać do stopu.
Po, poprzeszkadzać mogę mu trochę.
Według Jeffa się nie da tutaj jechać na jeden pit stop na medy. Kiedy te medy mają niecałe dwadzieścia procent.
Żeby Dunsiorowi poszła na, na ostatnim okrążeniu opona i wiesz, w bandę, cyk. Wycofał się z sesji.
Weź go tam.
Co się stało? Jakiś racing point w bandzie.
Dunsior? Nie.
Nie wiem, widziałem, że jakieś kłopoty miał.
To nie Dunsior.
Nie wiem, do boksu ktoś zjechał, jakiś racing point. Enemix, Enemix, dobra.
Panie się solo wycofał na...
Wcześniej. Leciałem do ciebie z trzy sekundy.
No ale widzę cały czas, że szesnaście i pół.
Tylko to zwalczy, to jest problem.
No bo ja do ciebie chyba muszę być na sześć sekund, żeby mieć podium.
Uczyłem G, nie walcz.
I ten R M X jedzie przede mnie. Nie przeszkadza mi. Zjedź, parówo. Dobra, ja go zgłaszam za to. Chłop jechał po prostu tak przede mną. Bo ma softy.
Jeszcze z Binalda.
Przynajmniej mi D R S dał, sobie ucieknę ten kawałek.
Deszcz za dziesięć piętnaście minut, to czyli...
Hmm.
I kurwa P trzy.
Zmiana gospodarza, wyniki są nieważne.
P trzy, P trzy, P trzy, zajebiście. Ej, cztery, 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 cztery.
P trzy. A. Jest to podium.
P siedem, ja pierdolę.
A Bubik miał szansę na podium.
No co ja ci powiem, w moim, jednym z main ligi. Takie coś odrobić. Ale start wam zaraz pokażę. To co było na starcie to był hit.
Ja ci mogę mój pokazać.
Jak z procy.
Nie wierzę.
O, mój stary.
<laughs> On wygląda jak twój stary, nie?
No tak, tylko że dość twój.
Jak Lotek tam rapował, nie?
Ja nie wierzę, że ty WeBbster jesteś kierowcą dnia.
To, to ja powinienem być.
Hmm, przesunięcie o pięć miejsc.
Nie, to jest mem, to, to przesunięcie Opola. Dobra, Vettel na szczęście miał. PogChamp. Jak Vettel zrobił szybciej niż w kwalifikacjach.
<laughs>
<laughs> Nie no. Ile osób nie,
Patrz.
Ja dostawałem cztery pozycje.
nie ukończyło? Nie ukończyło pięć osób i nie było safety cara.
Ale cztery.
Patrzcie.
sześć, siedem, osiem. Patrzcie, jak to ładnie wygląda.
Chodźcie to zobaczyć. Ten start.
Masakra. Jeszcze dyrektor wyścigu. Poczekaj, mordeczko. Jest, zama.
Ja później mój pokażę. Dawaj, dawaj.